Z tamtej strony, a ja z tej. I raz, dwa, trzy. Na trzy wstajemy. Raz, dwa. Ukucnij już. Raz, dwa. Dobra, to ja spróbuję. Raz. No. O nie. Czekaj. O. Dawaj śnieg i doklejaj po bokach, a ja trzymam.
Tak, tylko trzeba trochę.
Bo ona nam spadnie. Trzeba, Janek, tutaj dużo śniegu z tyłu.
Z tyłu?
Tu. Figa! Figa! Wiesz, co Figa chce zrobić? Figa uwielbia marchewki. I ja jej daję marchewkę ogólnie. To jest jej taka przekąska czasami. Widzieliście, co robiła? Ty złodzieju mały, dostaniesz w domu swoją marchewę. Słuchajcie tego. Skoro już mamy taki zimowy klimacik, to chyba sobie w kominku rozpalimy. Naniosę trochę drewna. A jak tam obchodzicie walentynki? Co prawda jutro są, ale ja się z Grześkiem umawiałam na takie małe obchody dzisiaj, bo jutro akurat nam nie pasuje. Więc zamówiłam sushi na wieczór, może wjedzie jakiś film i w kominku napalimy. Dzieci oczywiście my obchodzimy z wami, my obchodzimy z wami.